Jak się pewnie zorientowaliście, oprócz piosenki List do redakcji Prawdy i w pewnym sensie piosenki Balady Pozytywnej, których korzenie sięgają Rosji czy Związku Sowieckiego, pozostałe piosenki o stanie wojennym pisane na emigracji obciążone są paradygmatem romantycznym. W moim wypadku oznacza to mniej więcej tyle, że znalazłszy się w Paryżu na wygnaniu, poczułem się prawnukiem Mickiewicza i Słowackiego i mniej lub bardziej świadomie starałem się im dorównać poetycko, co oznacza, że nie tyle opisywałem stan wojenny, ile swoje wyobrażenie o stanie wojennym słowami i myśleniem poetyckim wieszczów. To mnie jakoś tam uwznieślało z całą pewnością w moich własnych oczach. Tymczasem stan wojenny oczywiście, jak wszyscy ci, którzy go przeżyli świadomie, miał swoje wzniosłe i dramatyczne momenty, miał też momenty groteskowe. I także ludzie w nim, którzy go przeżywali, zachowywali się różnie. Opowiadano mi kiedyś symptomatyczną scenę, kiedy w 1982 roku w maju, w czasie demonstracji solidarnościowej w Katowicach, w centrum Katowic, nie wiem, czy wszyscy byli w Katowicach, demonstracje się odbywały w pobliżu dworca głównego w Katowicach, który jest zbudowany jakby na dwóch poziomach. Na poziomie ziemi jest przystanek autobusowy i ogromny plac, a na pierwszym piętrze rodzaj takiego jakby balkonu czy tarasu dla czekających na pociąg. No i tam było sporo ludzi. Demonstracje i walka demonstrantów z zomowcami odbywała się na poziomie przystanku autobusowego i placu, natomiast odjeżdżający patrzyli sobie z tej galerii. No i w pewnym momencie polewaczka dosięgnęła ich i ktoś krzyknął: nie po publiczności! Więc mniej więcej z tej poetyki pochodzi kolejna piosenka pod tytułem Świadectwo. Było dokładnie tak samo, po prostu po 5 miesiącach stanu wojennego przyjechał człowiek z Polski. Ja go spotkałem w Szwecji i relacjonował, jak się żyje w Polsce stanu wojennego. No i dla nas wszystkich właśnie przesiąkniętych paradygmatem romantycznym ta opowieść była takim szokiem, że postanowiłem ją zanotować, zachowując jej oryginalny język, składnie wyrażenia kolokwialne, jeśli ktoś nie zrozumie, po koncercie służę słowniczkiem, dodając tylko rytm, rym i melodię. Świadectwo. Jaja w kraju niewyjęte, Solidarność dała ciała. Spawacz gra w bambuko z glępem, partia trzyma się na pałach. W dzień handelek czym podleci, za to w nocy ostra bania. Pieniądz tańszy już od śmieci, milion poszedł bez gadania.
Zomo tanio się sprzedaje, buce tępe i uczynne. Za dwa króle, czyli cwaje, sami wiozą na melinę. Starczy z okna się wychylić, krzyknąć, pokot ma pragnienie. A już dwaj pod drzwiami byli z odpowiednim obciążeniem. Koleżanki wychowane nie certolą się na marne. Dają chętnie i na zmianę wszystkie bardzo solidarne. Zdjęcia w dupie przemyciłem, patrz tu dym, tu gaz, tu glina. Zginął potem ten, co tyłem dostał w brzuch, ten, co się zgina. A tu całkiem kadr jak z Wajdy, człowiek sztandar dymu chmury. Bracie, ale były rajdy. Potem pojechałem w góry. Luźno w knajpach i na trasach i w Kasprowym znów kultura. Choć raz w życiu w czasy klasa, jak nie w Polsce, jak nie w górach. Paszport, paszport mam wojenny, własność pana generała. Nawet ci nie podam ceny, przyjm, że się mnie wrona bała. Tam nie wracaj, grunt spalony, nie ma życia, stan krytyczny. Słuchaj, czy na paszport wrony dadzą azyl polityczny?